Ustawa frankowa jest już na finiszu, ale zanim podpiszesz cokolwiek z bankiem, zobacz, co możesz zyskać, a co stracić, bo może się okazać, że zamiast pomóc sobie, pomagasz bankowi. Ustawa ma wejść w życie jeszcze w 2025 roku. Rząd planuje jej przyjęcie w drugim półroczu. Główne założenie? Uprościć i przyspieszyć postępowania frankowe, o czym wszyscy marzymy. A co to oznacza dla Ciebie? Zawieszenie spłaty rat z automatu, czyli sąd nie musi już wydawać żadnej dodatkowej decyzji zabezpieczającej. Brzmi dobrze? Tylko jeśli masz już spłacony kapitał, bo jeśli nie, to bank może wykorzystać to przeciwko Tobie i zażądać natychmiastowego zwrotu. Sprawa będzie rozpatrywana szybciej, często bez rozprawy i przez jednego sędziego. Plus mniej formalności, szybszy wyrok. Minus mniej kontroli nad sprawą i mniej miejsca na reakcję, jeśli bank wyciągnie jakiegoś asa z rękawa. Jeden wyrok rozliczy i ciebie, i bank. To wygodne, nie musisz składać osobnych pozwów, ale nie będziesz mieć drugiej szansy. Wszystko rozstrzygnie się od razu. No i są też poważne zastrzeżenia. Banki dostaną prawo do potrąceń z Twoich roszczeń. Czyli jeśli sąd przyzna Ci 80 tysięcy, a Ty jesteś im winien 40, to bank po prostu to sobie potrąci z automatu. Bez negocjacji, bez pytania. Może to kosztować Cię część Twoich odsetek. Wyrok pierwszej instancji ma być wykonywalny od razu, czyli zanim się odwołasz, bank już może wysłać Ci komornika. To ogromne ryzyko, zwłaszcza gdy sprawa jest niejednoznaczna. Rzecznik Praw Obywatelskich twierdzi, że część przepisów może być niezgodna z konstytucją. Dlaczego? Bo na przykład odbierają Ci możliwość pełnej obrony i narzucają zbyt szybkie procedury. A to oznacza, że sprawa może znowu trafić do TSUE i znowu wszystko się opóźni. Nie działaj na ślepo. Zostaw komentarz, analiza, a sprawdzimy zarówno Twoją umowę, jak i propozycję ugody.